Czy to ja jestem intruzem w swoim własnym domu? Od jakiegoś czasu mam problem z moim mężem, Piotrem. Jesteśmy razem od 5 lat, a w zeszłym miesiącu przyjęliśmy do siebie jego matkę, która niedawno straciła męża. Zgadzałam się na to, bo chciałam go wesprzeć w trudnych chwilach. Jednak teraz czuję, że zaczyna to wpływać na naszą relację w negatywny sposób. Wczoraj, kiedy wróciłam z pracy, zobaczyłam, że w salonie leży jego matka, a mój mąż gotuje obiad. Wpisałam na telefonie, czy możesz zamknąć drzwi, bo hałas przeszkadza mi w pracy? Piotr przyszedł do mnie z oburzoną miną. Co takiego było złego w tym, co robię? Ona jest w żałobie, a ty nie możesz się trochę dostosować? Czułam, jak narasta we mnie frustracja. A co z moimi uczuciami? Czuję się jak intruz w swoim własnym domu. Odpowiedziałam, podnosząc głos. Nie myślisz o mnie, tylko o niej. Piotr odwrócił się i powrócił do kuchni, nie mówiąc już ani słowa. Dziś czuję się przygnębiona i ignorowana, a nasza codzienność zamienia się w cichą wojnę. Zadaję sobie pytanie, czy to ja jestem tym złym, że potrzebuję trochę przestrzeni?